Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz dzień rozpoczyna, a tak naprawdę niedzielę. Kochani, ja wczoraj byłam na e, festynie magii i rzemiosła w Będzinie, e, na zamku, który wspominam bardzo fajnie. Kupiłam sobie parę fajnych e, ezoterycznych rzeczy i kupiłam te karty. I dzisiaj sobie zrobimy taką krótką recenzję tych kart. Ja kupiłam sobie małą wersję, bo jest jeszcze taka większa. Z ciekawości tak naprawdę, bo zawsze lubiłam, pracuję z kartami, które są kolorowe. Te nie. Te łączą w sobie <clears throat> system tradycyjny, czyli ten starszy, czyli na przykład Waite'a, ale też nowoczesny. Dlaczego? Dlatego, że na przykład zamiast pazia czy giermka tak zwanego jest księżniczka. Dobrze, zrobimy sobie taki krótki, w sumie jeszcze ich nie oglądałam tak naprawdę, dopiero je otworzyłam z tego pudełeczka i sobie zrobimy recenzję. Widzę, że one nie są po kolei, no ale no trudno. Dobra, co my mamy za pierwszą kartę, kochani? Czwórka, przepraszam, szóstka kielichów. Szóstka kielichów, no, ładny. Co dalej? Siódemka kielichów. No tak, odnosi się troszeczkę do Waite'a jak najbardziej. Tu mamy rydwan, duża arkana, piękny. Piękny, to mi się bardzo podoba. Diabeł, mhm, też odnosi się tutaj do Waite'a jak najbardziej. Tutaj mamy ósemeczkę, tak? Ósemka buław, mhm, również. Tu karta bramy, trójka buław, też bardzo fajnie jest pokazana. Tutaj mamy trójeczkę kielichów, też fajnie. O, moja ulubiona karta. <laughs> Eee, dwójka kielichów. Mhm. Dwójka kielichów zawsze mi się myli z kochankami w niektórych taliach. Dwójka buław, no, wszystko jest czytelne. E, I tutaj mamy właśnie księżniczkę e, kielichów, czyli nie ma pazia kielichów, jest tutaj kobieta. Ale jak się dogadacie z kartami, tak jest. Tu mamy szóstkę denarów, czyli branie i dawanie. Jest tu pokazane. Tu mamy, co mamy? Piątka kielichów, też jest czytelnie, wszystko jasne. Tutaj mamy króla kielichów, tak, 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 fajny, no, podoba mi się. <laughs> Królowa, tak, królowa denarków.
E, tu jest książę, tak, rycerz kielichów, bardzo fajna karta. I tu znowu mamy tą księżniczkę pentakli, czyli denarów. Tu mamy piątkę denarów, tak, czytelna bieda. E, tutaj mamy ósemeczkę kielichów. Tu mamy czwórkę denarów, też czytelnie. Tu mamy dwójkę denarów, tak, żonglowanie, wybór. Mhm. Tutaj mamy, o, kapłana, super, piękna ta karta jest. Tutaj mamy asa buław, też czytelnie. Co my tu mamy? Czwóreczka kielichów również. Bardzo fajnie pokazana. Dziesiątka kielichów. One się takie śliskie robią, bo moje karty, którymi ja pracuję, już są takie troszeczkę wymemłane, można powiedzieć. A te są takie śliskie i powiem szczerze, papier nawet nie jest najgorszy. Karta maga. No, rewers jest taki. O. Karta maga. E, siódemka denarów. O, przepraszam, poleciało. Tu mamy dziewiątkę mieczy. Mhm. Tutaj mamy królową mieczy. Mhm. Tutaj mamy, e, to jest, to jest książę, <laughs> książę rycerz, rycerz mieczy. Tutaj mamy mm, pustelnika, czyli eremitę inaczej. Tutaj mamy ósemkę pentakli denarów. O, lecą, się przykleiły, bo świeżutkie. Mm, tutaj mamy rycerza buław. Tutaj mamy dziewiątkę buław. Tutaj mamy kartę śmierci. Wow, fajna. Mhm. Tutaj mamy umiarkowanie. Piękna karta anioła. Tu mamy siódemeczkę buław. Tu mamy kochanków. Tutaj mamy co? A, trójeczkę denarów. Tutaj mamy dziewiątkę kielichów. Tu mamy kartę głupca. Super, piękna karta. Jezu, jak mi się te karty podobają. <laughs> Jestem uzależniona chyba od zbierania kart. <laughs> Od czegoś trzeba. Cesarzowa. Wow. E, tu mamy cesarza. Piękny. O, zobaczcie, jak on siedzi, jaki ważny. Super. Dziesiątka buław. Ja już wiem, że z nimi będę pracowała. <laughs> E, królowa buław. Mm.
E, tu mamy królową kielichów. Piękna, piękna karta. E, tutaj mamy mm, rycerza denarów. Tutaj mamy właśnie księżniczkę buław, czyli tego pazia. Inaczej. I to jest te właśnie ta nowoczesność w tych kartach. As mieczy. Mm, dziewiątka denarów. Wisielec. Karta sprawiedliwości. Piątka buław. Yy, król buław. Czwórka buław. Tu mamy szóstkę buław. Piękna karta. Tu mamy kartę siły, mocy. Tu mamy piękną kapłankę. Wow, super. A tu mamy dziesiątkę denarów, inaczej pentakli. Tu mamy kartę słoneczka. Wow, super to dziecko jest. Mm. Karta gwiazdy spełnienia marzeń. Karta wieży. Wow, też pięknie ci ludzie spadają. Super. As denarów. Mhm. Tu jest y, król, król denarów. Tu jest karta koło fortuny. Wow, piękne. Tu mamy kartę księżyca. Tu mamy ósemkę mieczy. Tu mamy siódemkę mieczy. Fajnie, wszystko czytelne, bo karty są po angielsku, także spokojnie. Szóstka mieczy. Piątka mieczy. No, fajne, wyraziste. Czwórka mieczy. Trójka mieczy. Wow, piękna karta trójki mieczy. Dwójka mieczy. Mm, karta świata też piękna. Sąd ostateczny. Mm, no i tu mamy tą księżniczkę mieczy, czyli tego pazia mieczy. Dziesiątka mieczy też mega czytelna, super. Te dziesięć mieczy wbite w człowieka, wow. E, I król mieczy. Także kochani, bardzo polecam te karty, jestem zafascynowana i będę nimi pracować. Także zapraszam na seansę. Pozdrawiam, wróżka Kamila.